Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność powitać na promocji zdalnej nowego wydawnictwa Polskiego Towarzystwa Historycznego Oddział w Nowym Sączu, wydawnictwa książkowego. Moje nazwisko Grzegorz Olszewski i pracowałem razem z członkami zarządu PTH w Nowym Sączu nad tym wydawnictwem. Książka została dofinansowana w ramach programu Mecenat Małopolski, za co w imieniu zarządu składam podziękowania panu Witoldowi Kozłowskiemu, marszałkowi województwa małopolskiego. Może zbliżymy na okładkę. Jak Państwo zauważyli, książka jest edytorsko stylizowana na wydawnictwa dawne, XIX-wieczne, również wewnątrz pewne zabiegi, które miały pokazać tą książkę jako coś z epoki, ponieważ teksty, które są prezentowane, które są wprost przepisane z rękopisów, który tu jeden leży przede mną, najobszerniejszy pozostały, oryginalny rękopis po Franciszku Wyszkowskim, właśnie też pokazują tego ducha XIX-wiecznego życia dworskiego. Co ciekawe, po długich naradach zdecydowaliśmy o niemodernizowaniu pisowni właśnie z rękopisów. Pisownia została pokazana praktycznie w 100% za tymi źródłami. Szanowni Państwo, słowo o autorze. Franciszek Wyszkowski to ziemianin, który urodził się w Pustkowie koło Dębicy w 1801 roku, a zmarł w 1881 w Przyszowej, mieszkając u swoich siostrzeńców z rodu Żuk-Skarszewskich, którym przez właściwie całe swoje dorosłe życie pomagał, wspierał ich, no i potem na koniec tam właśnie swojego życia dokonał. Spisał on kilka pamiętników, no nie wiadomo do końca, ile ich było. Udało się odnaleźć dwa duże pamiętniki, ten leżący tu przede mną to pamiętnik najbardziej obszerny, ale też pamiętnik o Pustkowie, nieco, nieco mniejszy, opisujący dzieciństwo i wiele kontaktów dworskich właśnie w połączeniu na pograniczu Małopolski i Podkarpacia. Franciszek Wyszkowski był synem Marcelego i Brygidy. Oni mieszkali właśnie w Pustkowie, potem przenieśli się do Jazowska. Później Franciszek Wyszkowski mieszkał prawie 40 lat w Pradze, skąd pomagał swojej rodzinie. Ostatnie lata życia spędził właśnie w Przyszowej, gdzie zmarł. Pięknie pisane jego pamiętniki, piękną polszczyzną dawną, czyta się świetnie.
Opisy życia dworskiego, zwyczajów, strojów, potraw, rozrywek, czasem właśnie nawet z dozą humoru, ale co bardzo ważne dla nas, dla historyków, to dużo szczegółowych opisów dworów, urządzeń dworskich, obejść dworskich. Mamy opisy dworu w Wielogłowach, w Marcinkowicach, w Jodłowniku, w Niecwi. To obiekty, które dzisiaj relacje o nich zbieramy z wielką pieczołowitością, tutaj zebrane jak skondensowane niemalże w jednym miejscu. To właśnie te atuty spowodowały, że zainteresowaliśmy się jako zarząd PTH w Nowym Sączu, aby te źródła autentyczne, XIX-wieczne wydać drukiem, pokazać szerszemu gronu jako wspaniałe uzupełnienie wiedzy historycznej właśnie o tej sferze dworskiej, czasami z pogranicza arystokracji. Zaprezentowano mnóstwo opisów osób, szlachciców, ziemian, z którymi Wyszkowscy utrzymywali kontakty bardzo rozległe, wizyt i tak dalej, i tak dalej. Ale to do wszystkiego będę odsyłał Państwa do tej publikacji. O dystrybucji jeszcze powiem za chwileczkę. Powiem jako uzupełnienie, że ten najobszerniejszy, oryginalny rękopis, bo jego odpisy też można było spotkać, które też analizowaliśmy. Natomiast ten rękopis pamiętnika o Jazowsku, 420 stron liczący, został kilka miesięcy temu w pełni profesjonalnie zdigitalizowany przez Wojewódzką Bibliotekę Publiczną w Krakowie i ten materiał zostanie upubliczniony w przeciągu 2021 roku, a za współpracę dziękuję dyrektorowi Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej, panu Jerzemu Woźniakiewiczowi. Szanowni Państwo, publikacja ze wszechmiar warta polecenia. Oczywiście każdy z Państwa oceni tę publikację według siebie. Ja myślę, że może służyć dwojako jako uzupełnienie właśnie informacji dla historyków, dla etnografów, ale jako taka saga rodzinna nawet dla czytania, dla pań na jesienne wieczory. Bardzo dużo informacji, bardzo dużo cennych informacji z regionu, informacje niektóre nigdzie indziej niedostępne, pewne szczegóły, detale, niuanse właśnie z tej sfery dworskiej, których próżno szukać nieraz w najgłębszych relacjach, których już dzisiaj znamy o Sądecczyźnie. Szanowni Państwo, książka będzie rozprowadzana przez Polskie Towarzystwo Historyczne w Nowym Sączu, przez nasz oddział. Jest to publikacja nieodpłatna, dawana będzie gratis, jako promocja naszego regionu. O szczegółach No, dostępności, ja już myślę po nowym roku, ponieważ te obostrzenia, które też weszły, utrudniają właśnie finalizowanie tej dystrybucji do czytelnika. Mamy jednak nadzieję, że tutaj każdy zainteresowany będzie mógł swoją sztukę otrzymać. Jeszcze raz w tym miejscu pragnę podziękować panu Witoldowi Kozłowskiemu, panu marszałkowi województwa małopolskiego, Leszkowi Zakrzewskiemu za pomoc w wydaniu tej publikacji, który też dużo spraw graficznych robił do tej książki, konsultował, sugerował pewne rozwiązania. Ale dziękuję również całemu zarządowi PTH w Nowym Sączu, który czynnie włączył się w obsługę najróżniejszych czynności, które tutaj złożyły się na to właśnie wydawnictwo. Szanowni Państwo, patrząc tutaj na ten herb Ślepowron, którym pieczętował się Franciszek Wyszkowski, to pragnę z całą serdecznością zaprosić do zapoznania się z naszym nowym wydawnictwem. Dziękuję za uwagę.